Siema, nie? Witajcie, witajcie na Trollcrafcie Sida! Jak widzicie, latam sobie, czyli jestem tutaj em, kontem administracyjnym, jestem tutaj na, e, na działkach, na działkach, na działkach. Patrzcie się, patrzcie się, ile tego tutaj już jest, normalnie nie do wiary, nie do wiary, już sobie e, coraz więcej mm, ludzi kupuje. Mój Boże, a to co to jest za domek? <laughs> Jaki design! <laughs> Słuchajcie, jak widzicie, coraz więcej sobie tutaj y, ludzi sobie kupuje domki. Mm, znaczy kupuje domki, kupuje działki, na których sobie buduje domki. Serwer się cały czas rozwija, można już tu e, sobie pokupować przeróżnego rodzaju em, itemasy, już jakieś, proszę bardzo, ozdoby można kupować. Oczywiście wszystko za drolce. Wszystko za drolce. Co tu mamy? Jakieś budowlane też itemki. Mm, więc już można sobie naprawdę fajne, fajne rzeczy budować. Ale słuchajcie, po co tu jestem? Jestem głównie tutaj po to, ze względu na tego oto pana tutaj, Julian pa, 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 Pancerz. <laughs> Julian Pasterz. I słuchajcie, wybudował coś tutaj fajnego. To jakbyście chcieli, to tutaj ja wam pokażę. Tu jest wyjście, czyli tutaj, tutaj się zespałnicie, wchodząc na działki tam z głównego jakby serwera. Kierujecie się w lewo mm, i tutaj mamy właśnie działkę e, Juliana Pasterza. E, bo to jest owca <laughs> w garniaku. Słuchajcie, już wam, ja, my tutaj jak to, to te osoby, które tutaj widzicie, jesteśmy właśnie na T S-ie. Julian gdzieś zniknął, jest. Mm, ja już tam idę do nich na T S-a i, i pokażę wam, Julian coś świetnego zrobił. Jest to fajna sprawa i właśnie przeróżnego rodzaju em, takie rzeczy ludzie tu budują. Jeśli by ktoś coś takiego podobnego wybudował, czy też inny miał pomysł jakby na zarabianie, bo wiecie, tu chodzi o zarabianie pieniędzy, em, to już wam To, to, to kierujcie po prostu to do mnie, że ktoś ma coś fajnego, fajny pomysł, fajnie to wybudował i będziemy to em, prezentować. Dobra, słuchajcie, ja się odciszam na T S-ie, czyli idę tam do tych ziomali moich.
Dobrze.
Siema, nie?
Siema, nie?
No, siema.
Siema, nie?
Cześć! Się nie ma, się nie ma.
Cześć. Się nie ma, się nie ma.
Się nie ma, się
Się nie ma.
<laughs> Się nie
Się nie
ma albo się nie ma.
ma.
ma. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy na Trollcrafterze i Julian, o co to chodzi? Co to, co to jest? Co to wybudowałeś? Po co to wybudowałeś? Yy, I jak to wybudowałeś? I mów. <laughs>
No mów. E, także wybudowałem to, żeby ludzie mogli sobie przepalać.
Tak, ludzie, żeby mogli sobie przepalać, a ty żebyś mógł zarabiać, nie?
E, Owszem, no wiadomo, jak to na Trollcrafcie.
Tak jest, tutaj nie ma nic za darmo, słuchajcie, tutaj drollce się liczą, a to jest Luna, to jest jeszcze, to jest Luna T V, to jest jeszcze nowy, nowy w B Z G M jest nowa.
Heja.
<laughs>
No.
Heja, heja.
Na B Z G M-ie też będziecie ją widzieć. Dobra, słuchajcie, ym, przechodzimy, przechodzimy.
<laughs>
Dobra, o co tu chodzi? Julian sobie wybudował taką chałupeczkę, żeby sobie zarobić troszeczkę, czyli e, e, żeby dostać jakieś, no w tym przypadku Juliana rudę e, złota. A, i u niego, jak wiecie, problem jest ogólnie, jeśli ktoś nie ma działki, nie ma też hotelu, no to problem jest z przepalaniem, bo mm, trzeba przepalać w kopalni, e, a tam wiadomo, każdy nam to może podpierdzielić, nie? Są tacy złodziejaszcy, złodziejaszki, które sobie, Luna w życiu, nie, ona
Ja nie.
Tak, na pewno.
nie...
Oczywiście, tyle pieniędzy i nic nie ukradłam.
No, dwadzieścia jeden tysięcy i nic nie ukradła, jasne. <laughs> Jak ktoś ma, jak ktoś ma dużo pieniędzy, to musi kraść.
<laughs> Ale i,
<laughs>
i, i rol, ja bym miała więcej, gdybym dwa razy nie zginęła.
A.
No aha.
Aha.
<laughs>
No to
<laughs> Po czterech
No to jeszcze się
kradła.
tysiącach.
przyznaję, jeszcze się przyznaję.
No, po czterech tysiącach.
Dobra, słuchajcie, ja wam powiem tak pokrótce, o co to chodzi. Czyli tak, ym, koszt przepalenia sobie nie ma znaczenia, nie? Ile rud, ile tego, czyli e, ty wpuszczasz
Nie, płacimy, płacisz, płacisz za wejście same.
za samo wejście do, do domku.
A przepalasz ile, ile tam weźmiesz ze sobą do przepalania po prostu.
Dokładnie, czyli bierzemy...
Ja już przepaliłam.
Najlepiej brać jak najwięcej po prostu, żeby się opłacało.
Tak jest, czyli jak naj... No, czym, czym więcej sobie weźmiecie, tym do przodu bardziej będziecie. Mm, czyli prosta, rzucamy sobie tutaj dla Juliana, płacimy sobie dwie sztabki, raczej nie, dwie rudy. Otwierają nam się drzwi tutaj i wchodzimy. No oczywiście, co po niektórzy, tak
Ups.
<laughs> Jerzyk nie wszedł.
jak, o, proszę bardzo, tak jak, tak, Luna nie, ona nie kradnie, nie, ona sobie wchodzi za
Dobra.
Nie, ona nie kradnie, to nie.
free.
No!
<laughs> Ona sobie wchodzi za free. Słuchajcie, dwie takie, dwie takie rudy wrzucamy i drzwi nam się otwierają na chwilkę, czyli wchodzimy szybciutko i mamy tutaj właśnie przygotowane już parę stanowisk, do których sobie wchodzimy i, a, i przepalamy.
Okej.
Czyli po prostu sobie wchodzimy, stajemy sobie tutaj na tą oto płytkę, zamykają nam się drzwi, żeby właśnie nikt tutaj nie mógł się do nas em, dostać.
Ja już przepaliłam przed chwilą.
No i co? No i wrzucimy sobie na przykład raz,
O, Jerzyk przepala.
Nie mogę.
Bo nie trafiasz.
dwa, trzy,
Nie pluję.
Och.
o, cztery na przykład.
Rzuć całym stakiem.
Nie trafiłem.
No, już czwartą.
Hop.
IROLL też nie
Otwórz,
Jest.
trafia.
otwórz.
<laughs>
Wrzuciłem, wrzuciłem rudy i po prostu czekamy sobie, żeby nam się to elegancko e, przepaliło. No i Julian tutaj musi pilnować paru rzeczy, czyli pilnować głównie węgla, em, żeby dorzucać.
Węgiel będzie zawsze, nie ma problemu, zapalmy
Tak, tak.
I żeby ten, jeżeli, żeby pieczy, piecyki nie były ten, zamknięte jakby.
węgiel regularnie. Też czyszczę piecyki, nie ma problemu.
Bo już wrzucali tutaj kowel już przepalony.
No, więc, więc Julian tutaj nad wszystkim, że tak powiem, panuje.
Żeby nie działały.
E, wchodzi codziennie, codziennie sprawdza e, te piecyki, uzupełnia węgiel i tak dalej. Więc no, z-, no zarabia, zarabia, zarabia na pewno. I słuchajcie, tutaj po przepaleniu, jak sobie, o, skoczymy, to, to nam po prostu te rudy będą wypadać. Ja tutaj wrzuciłem, nie wiem, czy mi ktoś...
Kamiks, czemu rzucasz kobla?
<laughs> Jak zaśmieca brzydko.
Już, już.
<laughs>
Myślę, że nie zobaczymy.
O, to wrzuciłem więcej rud, ale je chyba wsysło gdzieś.
To, to nie jest stone. Teraz... Lol, czemu mam twoje złoto?
Co ci wsysło?
A.
Ile wrzuciłeś?
Moje złoto, nie Lola.
Aha. <laughs> Jak mi zakosił. <laughs>
No i kto tu złodziej jest?
No, jest, proszę bardzo, jaki złodziejaszek. Więc tutaj trzeba uważać, po prostu trafiać. Mm, musimy trafiać sobie, ja tutaj cały czas skaczę, żeby... O, druga nam wyskoczyła. Musimy trafiać sobie po prostu prosto tam do tego hoppera. Wrzucimy jeszcze te cztery. O. Raz to nie weszło. O, pyk. O.
No trzeba pamiętać, żeby odrobinę się odsunąć od tego płotka, bo wtedy wam blokuje.
Tak, troszeczkę, troszeczkę trzeba się odsunąć, żeby, żeby właśnie, żeby bez problemu em, wrzucić, trafić sobie do tego hoppera.
Niedużo, ale trzeba się odsunąć.
Kamiks, jak tam skacze.
I tu tak, tu wszyscy chodzą i skaczą i właśnie czekają potem, o, jak widzicie, wypada nam tutaj e, przepalona, przepalona e, ruda. Jakąkolwiek wrzucimy, taka nam się przepali. Dobra, słuchajcie, potem wychodzicie, czyli stajecie sobie z tej, e, z tej, z tej półpłytki, pół, nie, płytki, <laughs> płytki naciskowej.
Płytki. Płytki naciskowej.
No.
Tu jest jeszcze tak zwany śmietniczek. Możecie tutaj, Julian tutaj głównie chciałby, żeby jeśli ktoś ma na przykład za dużo węgla, to właśnie mu na przykład węgla wrzucić. Um, więc jeśli macie,
Wrzucamy.
Rzucamy.
jeśli macie za dużo, za dużo po prostu węgla, możecie się nie wyrzucać
Bieda w
A masz
go, tylko,
kraju.
całego. Masz całego.
tylko tutaj możecie się...
A.
Proszę, jaka, proszę, jakiego giveawaya dostał.
<laughs>
<laughs>
Opa, ten już kradnie.
Nie no, ja będę tutaj jakiś zostawał i dziękował.
Podatki i płatki. O, a.
Podatki. Masz, Jerzyk, chodź, masz.
Dawaj mi podatku.
<laughs>
Ale tego ja nie chcę.
Ja wezmę.
Ej, łapy.
<laughs> Teraz rzucę, nie?
Chodź.
<laughs>
<laughs>
Moje, nie oddam. O,
Patrz, jak ci rzuca.
No i słuchajcie, w tym, i tutaj, żeby sobie wyjść, to wychodzimy sobie tutaj przez balkonik, czyli naciskamy sobie płytkę i schodzimy sobie na dół.
o, to to, to ja wezmę.
To trzeba przemyśleć, bo potem się nie da wejść. Trzeba znowu zapłacić.
Tak, tak. Więc jak już wyjdziecie, no to, no to znowu trzeba, trzeba
No właśnie, właśnie.
<laughs>
zapłacić e, Julianowi podatek i, i sobie możecie przepalać sobie.
Jerzyk, łap mnie!
Wy...
E, ogólnie mechanizmu, może teraz tak tutaj na, na cheatach, na X-rayu tak pokazuję troszeczkę, ale w sumie nie będę, nie będziemy może zdradzać, czy pokażemy.
Wiesz co, chodź.
Tutaj.
Mogę pokazać tam mniej więcej. To by trzeba było przez drzwi, to będzie najprościej.
To idziemy. Tutaj jest wejście administracyjne. No, tak to, tak to wygląda tutaj, e,
Pfu.
Wiele się tu nie dzieje.
słuchajcie, w środku.
O nie, już zaczyna się.
No, jest tu troszkę tych hopperów, tego, tego, tego wszystkiego.
Kompa mu, kompa wywali.
O, Lunę chyba wywali. O, tada.
No, mój, mój komputer
<laughs>
<laughs>
kochany. Nowy komputer.
Ktoś mi się wylogował.
A to co to jest?
Słuchajcie, są tutaj, jak widzicie, są tu jakieś redstone, jakieś pierdoły.
Zaś tam.
Ja się na tym kompletnie nie...
Pa, weszłem.
O, o Jezus, ile tam tego jest.
Ale nie wyjdziesz.
Więc słuchajcie, no mechanizm, mechanizm może nie jest jakoś strasznie skomplikowany, no ale, ale, ale trzeba było to wziąć
<laughs> To tam, gdzie ja na pewno.
Działa.
wszystko ogarnąć i działa na pewno.
Pomoże mi ktoś?
Gdzieś ty poszedł?
<laughs> <laughs> To jest, to jest kibel, to jest kibel.
Ja mnie tam nie mam, ale chyba przeczuwam, gdzie jest. Ja też tam byłam.
Więzienie.
<laughs>
No Jerzyk, wpadł...
Pułapki, pułapki też są.
Je Jerzyk, wpadłeś tam, gdzie ja wczoraj.
No to jest kibel.
Ja byłam akurat przy...
<laughs>
Je...
Eee, idę się umyć.
No, wyparzyć to, umycie to chyba nie pomoże.
No.
Więc jak widzicie, słuchajcie, tych działek tutaj coraz więcej ludzi kupuje, coraz, coraz więcej tych domków powstaje, niektóre fajne. O, tu jeszcze cały mechanizm jeszcze, a nie, to jest twój? Nie twój domek, dobra, już myślałem, bo tu widzę, że ktoś obok, obok ciebie tutaj jakiś też ktoś wybudował.
Gdzie? Deriot, wiesz co, ja z nim, znaczy wspólnie robiliśmy część mechanizmów jego, ale większość on sam robił.
On też tutaj, oj, to to za...
Mm, wiesz co, my tak wspólnie sobie trochę działamy, on mi pomagał, ja jemu pomagam.
Dobra, jestem. Żyję. Ej,
Tak po
No proszę bardzo,
wypuśćcie mnie z
sąsiedzku.
więc nie wypuszczajcie jej, zostawcie ją tam.
domku!
<laughs>
Nie ma.
<laughs>
Nie wychodzisz.
Owieczka!
A co ma tam za
Więc tutaj chyba z kolegą też
Już
mechanizm?
się, też się z kolegą chyba wiecie co tutaj e, Deriotem skontaktujemy, bo
biegnę, biegnę, spokojnie. <laughs> Żartowałem.
Jej!
widzimy, że też tutaj dość sporo czego, czegoś tam wybudował. <laughs>
No, on tutaj dziarsko buduje.
Uratowana.
Tworzy sporo.
No. No więc słuchajcie, no jak widzicie, yy, zapraszamy na DROLLCrafta, wbijacie, yy, zarabiacie drollce, yy, kupujecie działkę i budujecie.
No tam jest.
Jak macie już działkę, możecie właśnie wybudować sobie już swoją, yy, swoją własną, yy, no nie fabrykę, jak to powiedzieć, no coś, co, na czym będziecie zarabiać. Nie musicie w tym momencie prawie kopać, wszystko będą robić zarabiać.
Kamil spróbuje się włamać.
Tak jest. No.
No i widać, kto tutaj jest.
Dobra, no to co? No to wszystko. No to co? Czym cię się ramy?
No chyba wszystko powiedziane.
Zapraszamy na DROLLCrafta. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara, pa.
Pa!
Pa, pa.
Pa, pa!
Dobra.
Luna, powiedz ładnie tak, pa.
Pa!
A nie, tak słodko.
<laughs> Nie wiem jak.
No.
<laughs> No tak słodko.
No.
Nie wiem.
No powiedz ładnie.
No wiesz.
<laughs>
Jak słodko.
No, powiedz.
No słodko.
No słodko, bardzo
No
Tak, sło-
słodko.
ciekawe.
tak słodziakowo.
Słodko.
A nie, to chłopaczara, ona nie umie. <laughs>
<laughs>
Musisz się nauczyć.
Tak, musi się nauczyć i na B Z G M-ie już będzie mówić ładnie, słodko pa.
<laughs>
<laughs> No to pa! <laughs>
Pa, pa.